Buongiorno w niedzielę. Za minutę w pół do piątej lecimy dzisiaj do Władka. Rekiny już są w trasie. 22 stopnie.
4, 3, 2, 1.
Duży mówił, żeby uważać, bo dużo pijanych chodzi. Pikusia auto widzę. Dobrze jest. Lisek się na mnie patrzy. Lisek, co się boisz? Chodź, Lisku. Mega ciepło. Uła. Nie będzie za kolorowo. No nie będzie. Pochodzę chwilę po plaży. Ekipa w wodzie. Głęboki sygnał na 2 ziko. 100% 2 ziko. Jak nie, jak tak. Pierwszy sygnał na wejściu. Git. Też podobny sygnał na 2 ziko. Kurde, głęboko. Nie. Jest. Jest 2 ziko. 4 zł na wejście. No to dobrze. Żelazny pieniądz. Pod tytułem 20 groszy. A oko. Oksy. To nie będzie widać? Na żółto. Przy plaży. Przy wodzie. Jeden grosik chyba. Nawet dwa. Wchodzę do wody. Te fale. Uła. Dobrze jest. Uuu. Ciepło. No i git. Nie ma jak tak dostać falą o 5 rano. Chłopaki nawalenie jak nie wiem co. Pineska.
Kapsle! I 5 groszy. 2 ziko. Oby to było to. O, ciężko. No. W końcu wyjdziesz. Jest. Tada. Siema. Siema, tu nic nie ma, czy jest?
Nie ma.
Nie ma nic. Ale za to pogoda zajebista.
Jo.
Sygnał 19. 2 złote. Moje. Ej! Porwij mi te 2 złote. Zabrało. Każdy sygnał to jest kilka minut walki w kamieniach. 5 ziko PRL. Dały 2 ziko. Ale jest masakra. Jest złotówa. Ho, ho, ho. Kolejne 100 groszy. Ziko! Ziko, koło Zika tu leży. Oby nie polmas. O.
Kopnięte za pierwsze strzały. Sreberko! Ale piękny! Sławciu! Srebro! Ale jakie piękne ty! Ja pierdzielę! Widzisz, jak się świeci? I jaka jazda bez trzymanki. Po małej przerwie. Ale piękności. Ziko jeszcze do wydania. Coś wyszło. O panie. Co to jest? A, to był ten, spinner. Coś takiego. A co tam się dzieje? Co tam się wyprawia? Jakaś dziwna ryba. Ciężka. Jest 2 złote. Czas się zawijać. Było fajnie. I się zawijamy. Fan dnia to jest to. Sporo monet, kapsli. Robimy podsumowanie przy aucie. Dziękujemy za spotkanie.
Trzymaj się. Dziękuję również.
Adaś w piance jedzie. I nie czaisz się w tańcu. Zaraz robimy podsumowanie. Ty mówisz, że ja mam dużo hajsu. Mega. 28 złociszy. Mistrz. Teraz idziemy do mnie. Duży tutaj ma też za 30 zł. Albo za 50. A u mnie jest tak. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jakieś 16 zł. Coś od czegoś, ryba. Pierścionek zrobił robotę, bo się świeci. Sreberko takie ładne. I zaraz zobaczymy u dużego Zbigniewa i Sławcia.
No zaraz 100 zł trafi, zobacz.
Co to jest? Ale jaka setka? Czego to jest pochodzenia? 2009. 100 czegoś ty. PRL. 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak wyglądał pierścionek po wyjęciu z wody. Za chwilę będzie dopieszczony. Chyba najładniejszy, jaki znalazłem ostatnio. Ze srebra. I mega piękny kamień. Miłego wieczorku. Pozdrawiam.